Witajcie na kanale Boskiego Hobbysty, ja jestem Jakub, a dziś kolejny odcinek z serii zdrapek. Dziś będziemy drapać nowiutkie zdrapki, świeżo przyniesione i podobno są jakieś nowe, straszne pieniądze się nazywają, za złotówkę. Można wygrać 13 tysięcy. Zobaczmy, co jeszcze można wygrać. Można wygrać 200, 20, 10, 5, 2 i złotówkę. No to co, bez zbędnego wstępu, już dłuższego, zacznijmy zdrapywać. <clears throat> Będziemy drapać tym, co było w pierwszym filmiku. To co, lecimy. Należy zdrapać ten domek, czyli to, co tu widać, ten straszny domek i znaleźć jakieś tam banknociki, tak jak tutaj jest pokazane. No i wygrane sumują się, czyli jak znajdziemy kilka banknotów, to wygrywamy całą kwotę. No i proszę, zobaczcie. Od razu odkryłem i już wygrałem, już zdrapało mi się, że nawet wiem, że wygrałem 2 złote, więc już dwie zdrapki mi się zwróciły, więc już jest szczęśliwa ta zdrapka. Zobaczcie, mam drugi plik. Już mam dwa. Razem 3 złote. Nie no, nie wierzę. Razem to już jest 5 złotych. Pierwsza zdrapka i zwrócił mi się cały opening. Kupiłem 5 zdrapek za złotówkę i w pierwszej zdrapce mam od razu 3 wygrane. Widzicie to? No po prostu nie wierzę. Muszę od razu szybko drapać kolejną. Tym razem worek, monety, pierścionek i karta, czyli pusto. Litery się zgadzają, jako że nie ma wygranej. To nic, mamy jeszcze 3 zdrapki. Może coś dzisiaj zarobimy. Kuferek, no niestety 10 zł nam przepadło. Mamy też pierścionek z 13 tysiącami. Jest portfel.
No i mamy plik z 5 złotymi. Czyli wygraliśmy już 10 złotych dzisiaj. Czyli mamy naprawdę duże szczęście. <clears throat> Dwa razy więcej niż wydaliśmy. No to zarobiliśmy. To znaczy ja zarobiłem. Dokładniej rzecz ujmując. Żeby nie było. Jest wygrana 5 złotych. Litery się zgadzają. Mamy jeszcze dwie szanse na wygraną. Jest sztabka niestety. Jest też diament. Ta zdrapka jest chyba pusta. Zobaczmy. Pierścionek. I portfel, no niestety. Na razie dwie zdrapki puste, dwie zdrapki z wygranymi po 5 zł. Lecimy dalej i to już jest ostatnia niestety. Portfel. <clears throat> Sztabka. Safe. Pierścionek. No niestety to ta zdrapka była też pusta. Czyli dwie zdrapki wygrywające, trzy przegrywające. Zarobiliśmy 5 zł, czyli znaczy 10 zł wygraliśmy, zarobiliśmy 5, wydaliśmy 5, jesteśmy 5 zł do przodu. Czyli mamy trzy zdrapki puste. Tu nic nie ma, tu też nic nie ma i tu też nic nie ma. Mamy za to dwie zdrapki z wygranymi po 5 zł. No to co, myślę, że następnym razem już niedługo też będzie jakiś opening, skoro mamy aż takie szczęście, to coś kupimy. Być może pojawi się jedna albo dwie zdrapki straszne pieniądze i coś tam jeszcze dołożę do tego. No i co, to by było dzisiaj na tyle. Co, lajkujcie i komentujcie filmiki, jeżeli chcecie coś zobaczyć i subskrybujcie kanał po więcej filmików. Do zobaczenia, trzymajcie się.